Pierwszy dzień w Stambule. Zobaczymy, jak to wygląda okolica. Jest o wiele cieplej niż w Polsce, także liczę na to, że wyjdą fajne treningi. Znowu nowe okoliczności, nowe otoczenie i większa mobilizacja do tego, żeby się wdrożyć w przygotowania do sezonu 2021. Dobra kuchnia, to co lubię. No to lecimy. Co za fantastyczny dzień. Ależ przepięknie. Stambuł, o rany. Jak to trenować? Jak to tyle słodkości. Hello! Wszyscy serdecznie pozdrawiam. Normalnie. Przepięknie. W tych trudnych czasach naprawdę da się żyć. Proszę. Ależ pięknie. Liczne meczety. W Stambule jest ich kilka tysięcy. Dzisiaj pierwszy dzień treningu. Rekonesans. Tam gdzieś powinno widać Galatę. Zaraz zobaczymy, przebiegnę na drugą stronę, ale jest widać już tłok, harmider. Dzieje się, dzieje. Ależ smakowitości. O rany. Telewizja. Wow.
Biegnę dalej, bo trenować też trzeba. Zwiedzać, trenować. Lecimy tam na drugą stronę. Trochę pod słońce, ale pogoda świetna. Jakieś 15-16 stopni odczuwalne, nawet do 20. Liczne skutery. Ależ uwielbiam takie uliczki. Można i w takich okolicznościach zrobić trening. Noworoczne różne ozdoby. Wybiegniemy. Wow! Zalała. Można tu krążyć i robić kilometry. Wow. Liczne rękodzieła. Fantastyczne. Przebiegam przez Bosfor. Proszę, tam dalej, właśnie naprzeciwko, jest część azjatycka. Tam również zrobię trening. Przecież nie może być inaczej. A tu piękna Galata. Proszę. Część Stambułu, w której obecnie przebywam. Troszeczkę będzie pod słońce, ale może uda się pokazać, jak pięknie tutaj jest. Także przebiegam na drugą stronę. To jest kolejna część Stambułu, bardzo wielkie miasto. Muszę przyznać, że Turcy są bardzo mili, bardzo mili. Także bardzo przyjemnie tu spędzę czas, treningi. O, może być, o, jest i Galata. I tamta część azjatycka. Tutaj chłopaki coś będą ćwiczyć. Może jakieś crossfity. No i świetna ścieżka biegowa na promenadzie. W takim otoczeniu przepięknym. Zatem zbiegam na dół i lecimy dalej. Może wrócimy tym drugim mostem. Zobaczymy. Czasu jeszcze jest do zwiedzania, więc na luzie. Jestem już po drugiej stronie brzegu. To jeszcze nie jest część azjatycka, ale po prostu tak Stambuł jest Rozległy, proszę, tu nagrywają rozgrzeweczkę poranną. Super. Nie obijamy się, ćwiczymy. Ekstra. To co? Lecę, lecę, lecę. Piękna ścieżka spacerowo-biegowa. Panie tutaj też ćwiczą. Nie ma tak, że Turcja to tylko kebab, ale też wielu utalentowanych sportowców, piłkarzy, Galatasaray. Także naprawdę ciekawy kraj. Jestem tu po raz drugi. Myślę, że nie ostatni. Tak wygląda pobliskie wybrzeże. Pięknie się zwiedza. Bardzo dobre okoliczności do trenowania. Proszę. Pierwszy trening rozpoznawczy terenu, jak zawsze. Ale już jestem mile zaskoczony, ponieważ oczywiście pierwszy raz będąc w Turcji, to bardziej się plażowało w kurortach typowo turystycznych. A tutaj proszę, zupełnie inna strona Turcji. Jestem na kolejnym moście. Tu wszyscy łowią sobie rybki, które potem zjedzą pewnie na obiad. Niektórzy sprzedadzą. Ależ świetnie. Naprawdę co chwilę człowiek by chciał się zatrzymać, sfotografować, sfilmować. Ale kilometry też się zrobią na luźnym, tlenowym bieganiu. Bardzo dużo ludzi. Lecimy dalej.
Życie tętni. A! I zobaczymy, co tutaj. Tu wejście. Wow, tam chyba rybki świeże. Prosto z kutra. I tak wygląda tutaj życie, ale pyszności. Same wspaniałe rzeczy. Jak to trenować? Jak to trenować i nie ulegać pokusom? <laughs> Wszyscy pozdrawiają. Cieszą się, póki zdrowie jest. Wszyscy namawiają, a tak delikatnie, dosyć spokojnie. Na Bosfor, Bosfor! Na Bosfor, na wycieczkę. Lecę dalej, ale słońce daje naprawdę mocno, bardzo. Jestem teraz na wybrzeżu. Proszę, jak pięknie. Najchętniej to by się właśnie na rybkę gdzieś popłynęło. Jeszcze czeka mnie dzisiejszy dłuższy spacerek, też tu po okolicy. Także znowu wejdzie drugi, lżejszy trening, powiedzmy taki no uzupełniający. O, tu można nawet wesela robić. Także jeszcze będą kilometry. Myślę, że do 15-20 dzisiaj spokojnie dobiję. Tyle osób czeka w kolejce po kupon, coś ala nasz totek. Liczą, że jeszcze zdobędą trochę szczęścia, złapią fortunę i odmieni się ich życie. Niesamowite jakie kolejki. To naprawdę w wielu częściach miasta, w wielu punktach takie sceny. Wzdłuż wybrzeża jeszcze dokręcam kilometry. Za tym budynkiem jest oczywiście Bosfor. A ja zobaczę, co jest na kolejnym brzegu. Tam już powinno widać część azjatycką. Jest podbieg delikatny, ale kilkusetmetrowy. Także treningi wchodzą. Jak wiemy, Bosfor odcina część europejską od azjatyckiej. Ależ to świetny klimat. Patrząc tam po budynkach, to już musi być część azjatycka. O ja, ale transportowiec.
To już musi być część azjatycka. Zobaczymy, czy tam się któregoś razu dostanę. Może tam przez ten most, no na jakimś dłuższym wybieganiu trzeba będzie to zrobić. I wtedy na część azjatycką zobaczymy, jaka tam architektura. To jest nadal Stambuł, nadal Turcja, ale może troszeczkę się różni od tej części europejskiej. Tak to można trenować. Ale po to są właśnie takie krótkie wprawdzie running campy, żeby podbić formę, żeby się chciało. No nie ma wątpliwości, że biegnę teraz znowu na krańcu Europy. Bosfor przecina, jak mówiłem, Europę i Azję. Także ostatnio były Azory, gdzie po drugiej stronie były między innymi Stany Zjednoczone. A teraz jestem na krańcu Europy i już z możliwością przedostania się do Azji. 7,5 km na liczniku, także tutaj jest moja agrafka. Wracam do swojego miejsca i potem jeszcze zwiedzanie, drugi lekki jakiś marszobieg. Zobaczymy. No w każdym razie to jest pierwszy dzień, więc takie bardzo turystyczne sprawdzenie okolic. Bosfor, tam Azja, także świetne miejsce na to, żeby zrobić nawrót, dokończyć trening. Dzisiaj na pewno 15 wejdzie, także świetny, świetny trening, dzień biegowy. Pogoda rewelacyjna, zima, a tutaj no odczuwalne lekko 20 stopni, także nic tylko trenować. Trening w takich klimatach.
To jest właśnie Turcja. Niesamowity klimat. I tak kilka razy dziennie. Nawoływanie do modlitwy. No. Robi wrażenie. Jak niesie się apel w całym mieście. Trochę dziwna sceneria, jak na tutejszą kuchnię, ale w sumie to by się zgadzało, bo pierwszy dzień totalnie kosmicznie udany. Chciałem Wam pokazać coś ciekawego, ponieważ tureccy cukiernicy wspaniale pakują rzeczy, zwyczajnie by się wydawało na wynos. Proszę, takie piękne pudełka. Potem pokażę, co jest może w środku bardziej, zobaczymy, żeby nie wypadło. No w każdym razie pyszności niesamowite, więc może będzie widać. O, same nasączone miodem, przepyszne wyroby, ale to, co zrobiło na mnie potężne wrażenie, to naprawdę opakowanie jedzenia na wynos. Z normalnej, nazwijmy to, budki, czy też knajpki na ulicy. A co jest w środku? Zaraz wam pokażę, ale po prostu byłem w szoku, że nie w jakiś tam papier. O, jedzenie wydawałoby się, to chyba, jeżeli nie przekręcę, to keder się nazywa. Jedzenie by się wydawało, o, zwykłe, ale jakie? Nawet tutaj z jeszcze jakimiś smakołykami, także po dwóch treningach to należy mi się, zaraz kawa do tego wjedzie i tak można podsumować ten pierwszy dzień w Stambule.